Cześć, jak wiecie, jestem na wakacjach. W ciągu 5 dni przeczytałam już 4 książki. Jedna z nich nie może czekać, aż zrobię notatki i wrócę do domu i nagram normalny Czytający Czwartek. Dlatego pomyślałam sobie, że w takim ładnym otoczeniu posłuchacie o Byliśmy łgarzami. Byliśmy łgarzami to powieść, która od dawna była na mojej liście, kiedyś sobie przeczytałam, ale ostatnio Zoella, opowiadałam wam, dołączyła ją do swojego takiego pakietu 10 książek, które każdy musi przeczytać. Nie słuchałam, co ona mówi o tym, ale tak pomyślałam sobie, dobra, spakuję, zobaczymy. To historia obrzydliwie bogatej, wielopokoleniowej rodziny, która każde wakacje spędza na prywatnej wyspie. Jest dziadek, dziadek ma 3 córki i te 3 córki mają swoje dzieci. Każda z tych córek ma swój własny dom na tej wyspie i tak sobie żyją. Marnując dziadka pieniądze i w luksusach spędzając wakacje. Główna bohaterka ma wypadek, choruje i następnego lata nie odwiedza wyspy, ale dopiero z kolejnym pozwalają jej tam być. I dziewczyna próbuje sobie przypomnieć, co się tak naprawdę jej stało, bo ma takie tylko strzępy pamięci, nikt z nią o tym nie chce rozmawiać i tak czuje się zagubiona. I tak sobie przypomina razem z tytułowymi łgarzami. Tytułowi łgarze to dwójka jej kuzynów i jej, powiedzmy, chłopak, no rówieśnicy, z którymi po prostu spędza całe lato. Każde wakacje po prostu wariują, bawią się, rozmawiają, pływają, cieszą się wszystkim i tworzą taką zgraną paczkę wakacyjną. Bo później jak się rok szkolny zaczyna, to każdy wraca do swojego życia, ale i tak wakacje wracają do tych samych uczuć. Właśnie z nimi próbuję sobie przypomnieć, co się wydarzyło. No musicie to, bo to jest niby zwykła historia taka o młodzieży, dla młodzieży, ale tak nie dość, że jest świetnie napisana, tak ciekawie napisana, to jeszcze taka jest wnikliwa. Na okładce jest cytat Johna Greena, że wciągająca, piękna i diabelnie inteligentna. I tak, trzeba się z tym zgodzić. Ma w sobie coś takiego, że po prostu i tak człowiekowi otwiera tyle szufladek i tak sobie myśli o tych Sinclairach, to jest ten cały ród i tak mówi, rany, dzięki Bogu, że moja rodzina taka nie jest. Myślę, że ta książka może nas czegoś nauczyć. A przy tym też wprowadza w taki wakacyjny nastrój, dlatego myślę, że ta lokalizacja do filmowania nie jest aż taka straszna. To byłoby na tyle. Powiedziałam wam, że jest rodzinie, dziewczynie, ciekawie napisana, wakacyjna, a mimo to z Jakąś uniwersalną prawdą. I tego chyba chcemy od książek. Tak mi się wydaje. Teraz Wam pokażę, w jakich okolicach znajduje się ta wyspa tutaj, ta długa, to jest Korczula. A tamto to jest miasto Korczula, bardzo ładne. Podobno się tam urodził Marco Polo, ale ciągle się o to kłócą z Wenecją. A nasz kemping usytuowany jest na półwyspie Pjeljesac. I powiem Wam, że jest to całkiem ładne miejsce.